Się. Cześć Panno Młoda dwa zero dwa sześć. Czego ty, kochana, potrzebujesz, żeby pójść na tą siłownię teraz? Żeby zacząć etap przygotowawczy? Słuchaj, no ja muszę zrzucić brzuch, nie oszukujmy się. Więc możemy zrobić serię z siłownią, ale dużo osób chce tą twarz jakoś zmienić, nie? To gua sha. Się robi taki podwójna broda. Wkurza mnie to. Ale to jest najtańsze i podobno najlepsze. No ja już zaczęłam, trochę pracy przede mną jeszcze jest, ale stara, mam siedem miesięcy. Powiedz mi, co ty jeszcze potrzebujesz, kochana, żebyś ogarnąć na to wesele.
Hmm?
Do czego potrzeba cię zmotywować? Do
Go, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie. Wow, look at her go.
No mówię ci, musimy to zrobić razem. To jest ten moment. To jest twój prime moment i mój prime moment, ok? Motywujmy się nawzajem. Napisz w komentarzu, czego ty potrzebujesz. Daj plusika tutaj, żeby obserwować, że była motywacja. Trzeba to jakoś ogarnąć. Ogarnęłaś usługodawców. Masz wszystko, wszystko masz. Teraz ty, teraz to jest twoja kolej. Sukienkę masz, masz. Robimy to razem i się nie przejmować. Będzie wychodzić, nie będzie wychodzić i od razu żyjemy zbudowaną. Dajmy se. Ja chcę wybielić zęby, no trochę rzeczy chcę zrobić. Bo napisz, co potrzebujesz, jak się wstydzisz w komentarzu, kochana, to napisz mi na wiadomości prywatnej, nie ma problemu. I ja to zrobię, ja to zrobię na koncie, także robimy to razem. Widzimy się w kolejnym filmiku już z wyzwaniem, mam nadzieję. Jeżeli na przykład nie jesteś panną młodą, a chciałabyś coś zacząć, możesz z nami. Let's do it! Mm, róbmy to razem.